Siostra Anny Przybylskiej opublikowała w sieci bardzo symboliczny kadr. Tęsknota jest ogromna. 5 października mija 9 lat od śmierci Anny Przybylskiej. Aktorka odeszła w wieku 35 lat po walce z chorobą nowotworową. Bliscy nadal bardzo przeżywają jej przedwczesną śmierć. W mediach społecznościowych siostry Anny Przybylskiej pojawiło się wzruszające zdjęcie. Anna Przybylska miała starszą siostrę. Świat show biznesu znał doskonale karierę młodej aktorki, która z każdą rolą zyskiwała coraz to większą popularność. Ona sama jednak do końca pozostała sobą i nie pozwalała, by media ingerowały w jej życie prywatne. Niewiele osób wiedziało, że Anna Przybylska nie jest jedynaczką. Gwiazda ma starszą o 4 lata siostrę, Agnieszkę, która długo stroniła od show biznesu. Niedawno wystąpiła przed dziennikarzami. Kim jest siostra Anny Przybylskiej? Agnieszka Przybylska była jedną z osób, które podzieliły się wspomnieniami związanymi z Anną Przybylską w filmie o jej życiu Ania. Siostra ciepło opowiadała o wielkiej gwiździe, która dla niej była młodszym rodzeństwem. W wypowiedziach podkreślała jej ogromne przywiązanie do rodziny. Starsza siostra Anny Przybylskiej prowadzi własne media społecznościowe, w których dzieli się z internautami kulisami podróży po całej Polsce, a także otwiera się na prywatne tematy. W czasie rocznicy śmierci aktorki opublikowała wzruszający wpis. Siostra Ani Przybylskiej wspomina zmarłą w rocznicę śmierci. Bliscy gwiazd przeżywają dziś ogromną tragedię. Równo 9 lat temu odeszła od nich Anna Przybylska. Rodzina mimo upływu lat nadal mierzy się z ogromnym bólem. Agnieszka Przybylska w mediach społecznościowych udostępniła zdjęcie siostry z jej ostatniego nagrania w telewizji. Słowa aktorki dziś mają smutne znaczenie. Trochę mi smutno, że nie mogę być z państwem, zacytowała.